Aimbot w prawdziwym życiu. Brzmi abstrakcyjnie, a właśnie coś takiego skonstruował amerykański youtuber Basically Homeless. Jak to działa? Chcąc poprawić swój czas reakcji, Nick postanowił zbudować urządzenie, które będzie go raziło prądem, żeby wymusić skurcze konkretnych mięśni i w efekcie sprawić to, że jego ręka będzie sama celowała. Ale się ludzie bawią w tych Stanach, nie? Zewnętrzny serwer do analizy tego, co się dzieje na ekranie, Raspberry Pi sterujący odpowiednimi przekaźnikami i urządzenie do elektrostymulacji mięśni połączone ze sobą dały zaskakujący efekt. Udało mu się zmniejszyć swój średni czas reakcji z okolicy dwustu milisekund do około stu milisekund, ale zdecydowanie najbardziej cheaterskim było dorzucenie tutaj triggerbota, no triggerbota, który powodował skurcz w palcu wskazującym i wypalenie z broni w momencie, gdy przeciwnik znalazł się na celowniku. A to w połączeniu z A W P dało naprawdę nierealne efekty. O ile sam projekt to wciąż szara strefa ze, ze wskazaniem w stronę cheatów, no jednak to jest po prostu aim assist. Jednak takie wsparcie może być super rozwiązaniem przy treningach wspomagających wyuczenie dobrych wzorców celowania. Jak myślicie, jest w tym potencjał na przyszłość?